Mała Skała. Niewielka miejscowość położona na obu brzegach rzeki Izery, około 40 km od naszej południowej granicy. Miejsce, od którego warto zacząć poznawanie tej pięknej krainy, nie bez przyczyny zwanej czeskim rajem. Przy parkingu znajduje się punkt informacji turystycznej, gdzie możemy nabyć mapę okolicy. Jeśli jest on akurat zamknięty, to przecież wszystko macie teraz w telefonach. Można tutaj dobrze zjeść i spróbować miejscowego piwa. Najpierw jednak proponuję troszeczkę się zmęczyć, aby nabrać apetytu. Dotarcie do zamku nie jest zbyt trudne. Należy jednak zadbać o odpowiednie obuwie. Pamiętajcie, że jesteście w górach. Kamienie, wystające korzenie drzew, schody z okrąglaków. Dobre buty to podstawa. Na początek proponuję udać się na punkt widokowy znajdujący się na wschód od zamku. Idąc, możecie podziwiać fantastyczne formacje skalne oraz przyległości grodu przebudowane w nowym stylu zwane Panteonem. Spacer zajmie wam trochę czasu, ale naprawdę warto. Widok, który ujrzycie, jest powalający.
W drodze do zamku możecie zajrzeć do niewielkiej groty wykutej w skale oraz zmierzyć głębokość zamkowej studni. Kamienna brama prowadząca na dziedziniec jest jak portal do innego świata. Po jej przekroczeniu czekają Was baśniowe widoki. W kaplicy, która jest najbardziej rozpoznawalnym elementem zamku Vranov, są organizowane różnego rodzaju wystawy. My trafiliśmy na wspaniałe grafiki satyryczne z czasów postkomunizmu. Czas na zamek. Wąskie przejścia, kręte schody, nagrobki, pomniki, napisy, urny kamienne i daty przypominające legendarne i historyczne postacie to efekt ostatniej przebudowy. Zamek Vranov zbudowano w XV wieku na stromej skale wznoszącej się wysoko nad Izerą.
W okresie swego powstania zamek spełniał wszystkie wymogi obronne. Zbudowano go na skałach opadających ze wszystkich czterech stron prawie pionowo do doliny Izery. Na podstawie wycięć i rowków w ścianach skalnych można sądzić, iż budynki mieszkalne na Vranowie były głównie drewniane. Dlatego też zachowały się tylko podziemia wyciosane w skale. Do grodu wchodzono kolejno przez dwie umocnione bramy. Na najwyższym skalisku stała drewniana wieża zamkowa, która była dominantą całego obiektu. Vranov przechodził w swej historii okresy rozkwitu i upadku. Dopiero w 1802 roku małoskalski majątek, do którego należał Vranov, nabył przedsiębiorca. Na jego polecenie przebudowano dostęp do grodu, a wysoko nad Izerą wybudowano wieżę widokową. W pomieszczeniach grodu i w jego najbliższej okolicy umieścił liczne nagrobki, pomniki, napisy, urny kamienne i daty przypominające legendarne i historyczne postacie oraz wydarzenia, pisarzy, artystów i poetów. W jednej z sal były wspomniane nazwiska i wydarzenia z walk przeciwko Napoleonowi. Gdzie indziej zwiedzający natknął się na mityczne nazwiska z czeskich dziejów. Wiele z tego, co tworzyło dawny Panteon, uległo zniszczeniu. Pozostał zachwycający pejzaż Małej Skały i przepływającej Izery. Po takim spacerze na pewno zaostrzył się Wam apetyt. Polecam miejscową pizzerię. Zjeść można smacznie i w przyjemnej atmosferze.